Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak zmienił się zakon Jedi w przeciągu dwustu lat. W filmie będą spoilery ze wszystkich książek i komiksów z ery Wielkiej Republiki. W przeciwieństwie do swoich następców z czasu upadku Jedi, Jedi z ery Wielkiej Republiki używali różnych typów swojej broni. Keeve Trennis, młoda kobieta rasy ludzkiej, korzystała z miecza o podwójnym ostrzu. Stellan Gios, mężczyzna o randze mistrza, zasiadający w Radzie, walczył za pomocą miecza z jelcem świetlnym. Padawan Jedi z rasy Wookiee, Burryaga Agaburry, także posiadał jeniec, ale nie był on świetlny. Avar Kriss, dowodząca latarnią Gwiazdy Blask, bliska przyjaciółka Stellana, posiadała broń podobnego typu co młoda Wookiee. Orla Jareni, umbariańska poszukiwaczka Jedi, miała składany podwójny miecz. Co ciekawe, miecz świetlny Vernesty Rwoh, czyli rycerki Jedi z rasy Mirialan pasowanej zaledwie w wieku piętnastu lat, miał tryb, który przekształcał go w bicz świetlny. Zakon Jedi w okresie Wielkiej Republiki był bardziej aktywny. Nawet na wielu planetach w zewnętrznych rubieżach znajdowały się placówki członków zakonu. Stacjonujący tam Jedi pomagali tamtejszej ludności oraz troszczyli się o nią, a także zajmowali się utrzymywaniem pokoju. Do takich placówek oddelegowywano około pięciu Jedi. Również więcej osób w galaktyce znało lub słyszało o Jedi i polegało na nich, w odróżnieniu do ery prequeli. Jedi w erze Wielkiej Republiki byli o wiele bardziej potężni niż ci w erze prequeli. Balans mocy nie był jeszcze aż tak mocno zaburzony i mieli oni silniejsze połączenia z mocą. Avar Kriss miała rzadką umiejętność tworzenia silnego połączenia między Jedi. Nie musieli oni używać wtedy komunikatorów, byli wtedy jednością. Podczas katastrofy nadprzestrzennej z udziałem Szlaku Dziedzictwa, czyli starego, ale dużego frachtowca modułowego klasy A, z nadprzestrzeni losowo wyłaniały się szczątki pojazdu, który uderzył się ze statkiem kosmicznym piratów zwanych Nihilami. Wszystko zostało zaplanowane i ukartowane przez Marchiona Ro, ich przyszłego przywódcę. Dzięki zdolnościom Avar, dziesiątki Jedi działających razem przesunęły ogromny zbiornik ze superschłodzoną, ciekłą Tibaną, który wynurzył się z nadprzestrzeni i mknął ku słońcu. Gdyby tam dotarł, cały układ pełen istot zostałby spopielowany.
Statki używane przez Zakon Jedi w Złotej Erze Republiki mocno różniły się od tych w erze prequeli. Jedi ze starszych czasów korzystali z wektorów, bardzo zwinnych i szybkich myśliwców, zaprojektowanych specjalnie dla Jedi. Część systemów można było kontrolować za pomocą mocy lub nawet cały statek. Nie posiadał on żadnych osłon, więc korzystanie z niego przez normalne osoby byłoby czystym szaleństwem. Systemy uzbrojenia były aktywne przez włożenie miecza świetlnego do specjalnego otworu zawartego we wnętrzu pojazdu. Załoga liczyła od jednej do dwóch pasażerów, najczęściej mistrza i jego padawana. To by było na tyle w tym filmie. Jeżeli takie filmy Wam się podobają, dajcie znać w komentarzu i zostawcie łapkę w górę. Do następnych filmów, trzymajcie się i cześć!